Cześć, witajcie w kolejnym wideo. Dzisiaj to wideo tak naprawdę to jest nawiązanie do poprzedniego wideo, w którym zajmowałam się stawem krzyżowo-biodrowym. Dlatego, że po opublikowaniu poprzedniego wideo dostałam bardzo dużo zapytań odnośnie Ekapada Sirsasana, czyli zakładania nogi za głowę. Pytania brzmiały głównie, jak zrobić, żeby tego dokonać, albo jakie mięśnie pracują, jak przygotowuję się do zakładania nogi za głowę, więc stwierdziłam, że w nawiązaniu na Wasze pytania dopowiem jeszcze parę słów na ten temat. Może zacznę od tego, że zakładanie nogi za głowę, że ta asana jest taką asaną trochę jakby opisującą stopień zaawansowania adepta jogi. W sumie pamiętajcie o tym, że to nie o to tak naprawdę w tym wszystkim chodzi, ale jeżeli już chcecie bardzo mocno zakładać tą nogę za głowę, mogę Wam powiedzieć jedno. Ja nadal nad tym pracuję. Nie przyszło mi to łatwo i nadal mi to łatwo nie przychodzi i stwierdziłam, że w sumie może dlatego, że nie jest to dla mnie takie łatwe, będzie mi łatwiej Wam opowiedzieć o tym, w jaki sposób do tej asany dążę, w jaki sposób się do niej przygotowuję. Może zacznijmy od tego, że Ekapada Sirsasana to jest asana, w której jedna z nóg jest tak wyprostowana, drugą staramy się założyć za głowę. W momencie zakładania nogi za głowę musimy wykonać w stawie biodrowym parę ruchów. I pamiętajcie też, że oprócz zakładania nogi za głowę, czyli właściwie samego ruchu, który wychodzi w stawie biodrowym, angażujemy tutaj też stawy krzyżowo-biodrowe, o czym mówiłam w poprzednim wideo. Mamy tutaj też do czynienia z odcinkiem lędźwiowym kręgosłupa, piersiowym kręgosłupa. Tak naprawdę, jeżeli już ta stopa wyjdzie nam tutaj za głowę, to też oddziałujemy na odcinek szyjny. To jest cały łańcuch, który w momencie wchodzenia w tą pozycję już angażujemy. No i może najpierw przejdę do tych trzech głównych elementów, które muszą być spełnione, jeżeli chodzi o biodro, żeby móc w tej asanie wytrwać lub w ogóle w nią wejść. Więc pierwsza sprawa to w momencie, kiedy chcesz założyć nogę za głowę, musisz ją podnieść. Więc jeżeli czujesz, że w momencie uniesienia nogi ciągnie cię tutaj spód uda i jego zewnętrzna część, oznacza to, że masz jeszcze przykurcz w okolicach grupy kulszowo-goleniowej i to jest pierwsza rzecz, którą musisz przepracować. Kolejną rzeczą, która może się pojawić jako problem, to jest to, jak bardzo możesz zrotować na zewnątrz głowę kości udowej w panewce stawu. Jeżeli nie możesz przyciągnąć stopy do siebie i ona zatrzymuje się w tym miejscu, oznacza to, że jeszcze masz problem z rotacją zewnętrzną. No i ostatnia rzecz, jaką trzeba by było wykonać, próbując wejść w tą asanę, no to jest odwiedzenie, czyli ten ruch. W momencie, kiedy zakładasz, próbujesz założyć nogę za głowę i zaczynasz, mając mocno przyciśniętą kość udową tutaj do żeber, jest dużo ciężej w ostatecznym rozrachunku, kiedy już ta noga ma być za głową, niż kiedy noga byłaby mocniej odwiedziona, dlatego że tutaj odwodząc bardziej, mam nadzieję, że z tej perspektywy będzie bardziej widać, w momencie, kiedy odwodzisz nogę, stwarzasz sobie więcej przestrzeni, żeby się tutaj pod spodem zmieścić. I nie ma co ukrywać, dla mnie to jest nadal asana, nad którą pracuję. Mam dni, kiedy nie mam z nią problemu i są dni inaczej, kiedy nie mam z nią problemu takiego jak zawsze, <laughs> jest trochę łatwiej, albo kiedy mam dni, kiedy nie mogę po prostu założyć nogi za głowę, jest to dla mnie bardzo ciężkie do wykonania. I pokażę Ci teraz trzy asany, z którymi ja głównie pracuję, jeżeli chcę się do tego dodatkowo przygotować, czyli wykonuję te asany poza moją normalną, regularną praktyką. Więc pierwszą z nich, ta asana jest taka spokojna, siedząca, to jest próba założenia kostki na kolano w ten sposób. No i ta przestrzeń, która tutaj ewentualnie może się pojawić, staram się ją wypełnić kostką, bo jeżeli staram się zejść na dół i tutaj pozostaje nadal przestrzeń, to wszystko to, czego nie przyjmie moje biodro, jeżeli chodzi o rozciąganie, pójdzie mi w kolano, więc wolę takich rzeczy unikać, wtedy podkładam sobie kostkę, no i wchodzę sobie do pozycji tutaj do skłonu. Też można, jeszcze pracując troszkę mocniej, w tym przypadku, jeżeli pracuję z prawym biodrem, bo moja prawa noga jest niżej, to skręcam się do stopy prawej. I to powoduje naprawdę mocne odczucia tutaj w okolicy pośladków. W sumie na temat rotacji zewnętrznej nagrałam całą serię, do której Was odsyłam. No i w tej serii też znajdziecie sporo porad, jak pracować nad rotacją zewnętrzną, więc tak naprawdę wszystkie asany, które tam wykonuję, one też będą Cię przygotowywać do wykonania Ekapada Sirsasana. Ale te konkretnie to są moje ulubione jako takie przygotowania do niej. Kolejną, aha, jeszcze tu bardzo ważna sprawa. Tutaj staramy się mieć piszczele jedną nad drugą, dlatego że jeżeli skrzyżujesz nogi, no to już to nie jest ta praca. Także staramy się trzymać kolano nad kostką, tutaj kostka nad kolanem i piszczele równolegle do siebie. Kolejna asana to jest ta, w której, może pokażę od boku, w której staram się objąć łokciem za stopę. Tutaj obejmuję też łokciem kolano. I oprócz tego, że uchwycę tylko w ten sposób swoją nogę, staram się jeszcze mocniej wyciągnąć do góry. Sam ruch uniesienia mostka zwiększa pracę rozciągającą w biodrze. Tak naprawdę to większość odczuć, które płynie, to płynie z okolicy pośladka w moim przypadku, więc to pewnie będzie u mnie problemem. Oczywiście może się tak pojawić, że ktoś z Was będzie odczuwał tutaj spód uda, to o czym mówiłam na początku, czyli to będzie jeszcze grupa kulszowo-goleniowa do przepracowania. No i jak już tutaj jestem, to staram się wyciągnąć mocno do góry. Kolejną rzecz, którą mogę spróbować, to unieść stopę trochę wyżej i jeszcze skręcić ją za siebie. To też polecam, jeżeli chcecie zintensyfikować sobie pracę w tej asanie. No i ostatnią asaną, którą robię, i to już jest najmocniejsza, najbardziej intensywna dla mnie asana. Wygląda ona w ten sposób. Staram się ustawić swoją stopę idealnie nad kręgosłupem. Trochę mi tutaj ten bolster przeszkadza, no ale dobra. I chcę zejść jak najniżej, kierując właśnie kręgosłup, mostek właściwie, do mojej stopy. I tu zwróćcie uwagę, że to ułożenie to jest właśnie idealne ułożenie, takie samo, jak pojawia się w momencie, kiedy próbujemy założyć nogę za głowę. No i to były moje porady odnośnie pracy w Ekapada Sirsasana. I jeszcze jest jedna sprawa, o której miałam powiedzieć. No tak. Jest jeszcze taki test, który możesz wykonać przy ścianie, żeby zobaczyć sobie tak naprawdę, ile masz jeszcze do przepracowania. To jest to, co w sumie zrobiłam na początku, ale nie wspomniałam o tym. To jest to przyciągnięcie, próba przyciągnięcia stopy tutaj w kierunku do nosa. Ta odległość, która tutaj się pojawia, to jest ta praca, która została Ci do przepracowania. Więc jeżeli zaczniecie już pracować sobie nad tą asaną, wykonując te trzy asany lub też jeszcze jakieś inne dodatkowe, to z biegiem czasu możecie sobie właśnie sprawdzać, jak bardzo ta stopa przybliża się tutaj do Was, jako taki test, obraz tego, co udało Wam się przepracować. No i mam nadzieję, że tym wideo w sumie zamknę troszkę tutaj rejon bioder, stawów krzyżowo-biodrowych, a przed nami będzie nowa seria, ale jeszcze nie wspomnę na jaki temat. Do zobaczenia w następnych wideo.